Tom Holownik. Hej, Lili, czy wszystko w porządku? Twój silnik się zepsuł? A masz dzisiaj jechać na wycieczkę? Myślę, że musisz zobaczyć się z Tomem. Cześć, Tom. Zabierasz małego Toma do szkoły? Mały Tomie, cieszysz się na wycieczkę dzisiaj? Lili jechała do szkoły, ale się zepsuła. Czy mógłbyś jej pomóc, Tom? Nic się nie martw, Lili. Tom już tu jest. Wygląda na to, że nie będzie mógł naprawić cię tutaj i trzeba będzie zabrać cię do garażu. Bardzo słusznie, Lili. A kto zaopiekuje się dzieciaczkami? Dzieciaczki też mogą z nami pojechać do garażu. Pomożecie Tomowi w naprawie dzieciaczki? Tom potrzebuje klucza. Który to? Dobra robota, mała Katie. Co takiego, Tom? Wtrysk paliwa? Jest zepsuty? Co to było, Tom?
Tom potrzebuje nowy filtr oleju. Czy mógłbyś go przynieść? Świetna robota, dzieciaczki. Pomagacie Tomowi naprawić Lili. Cóż, wygląda na to, że teraz pojedziecie na swoją wycieczkę. Dobra robota, Tom. Do zobaczenia następnym razem. Tom, holownik. Hej, Marley, co ty tam robisz na górze? Zrobisz salto? Czy jesteś pewien, że to będzie bezpieczne? Okej. Panie i panowie, czy jesteście gotowi na show? Tłum szaleje, Marley. Wszyscy są podekscytowani. Zaczynamy. Wow! Udaje ci się, Marley, udaje! Ups, chyba za szybko to wypowiedziałem. O nie! Czy wszystko w porządku, Marley? Nic ci nie jest? To całkiem spore wgniecenie. Lepiej poprośmy Toma Holownika, żeby ci pomógł.
Czy Marley ma jakieś jeszcze uszkodzenia, Tom? To dlatego nie mógł dokończyć swojego salta. Jak wyprostujemy te wgniecenie? Okej, a co teraz?
Oh. You know.
To było bardzo mądre, Tom. Dach Marleya wygląda znacznie lepiej. To nowe koła dla niego? Doskonale. I co teraz? Użyjesz farby w sprayu? Chwila, moment, Tom. Marley nie jest szary. Już dobrze, Marley. To tylko podkład. Nałożymy właściwy kolor farby zaraz po nim. Który kolor jest brązowy, Tom? Doskonale. Tak jest. Czy Marley jest już skończony? Turbo doładowanie nitro? Tom powiedział, że powinieneś to użyć przy następnym skoku z saltem. Dzięki temu na pewno dokończysz swojego triczka.
Ah.
Jesteś najlepszy, Tom. Dziękujemy ci.
Uh-oh.
Panie i panowie, czy jesteście gotowi na show? Tym razem Marley użyje turbo doładowania nitro.
Ha.
Doskonale!
Oh.
Jedźmy! Fenomenalnie!
Dobra robota, Marley. To było porywające.
Oh.
Masz rację. To by się nigdy nie udało bez twojej pomocy, Tom. Dziękujemy ci jeszcze raz. I do zobaczenia, moi przyjaciele.
Hey.
Tom, holownik. Hej, Lili. Cóż za piękny dzień. Dokąd się wybierasz? Jedziesz odebrać małe samochodziki ze szkoły? Jak to miło z twojej strony. Zobacz, Lili, ta droga chyba jest zamknięta. Nie wiesz, jak dojechać do szkoły inną drogą? Więc co teraz zrobimy? Cześć, Tyler! Zobacz, ta droga jest zamknięta, a Lili nie może dojechać do szkoły. Mówisz, że możemy przejechać przez tą drogę nawet kiedy jest zamknięta? Nie jestem pewien co do tego pomysłu. Tam jest znak z jakiegoś powodu. Chcesz posłuchać Tylera i spróbować przejechać? Okej, Lili, skoro tak uważasz. Tylko ostrożnie, Lili. Nie jestem pewien, czy to dobry pomysł. Uważaj, Lili! Och, Lili, czy wszystko w porządku? Poczekaj tutaj. Zaraz zawiadomię Toma Holownika, żeby ci pomógł. Hej, Tom! Cześć, mały Tomie. Ale macie tutaj wysprzątane. Posłuchaj, Tom, Lili miała wypadek. Czy możesz przyjechać i jej pomóc? Doskonale, Tom. Mały Tomie, ty poczekaj tutaj, a my wrócimy lada chwila. Zobacz, Lili, Tom przyjechał, żeby ci pomóc. Masz rację, Tom. Lili nie powinna tędy jechać, ale Tyler ją przekonał. Dobra robota, Tom. Wracajmy do garażu.
A teraz naprawimy cię, Lili. Od czego zaczniemy, Tom? Masz rację. Jej znak stopu jest zepsuty. Ale jesteś pewien, że masz zapasowy? Nie masz już znaków stop? O nie, i co teraz zrobimy? Klej? To może zadziałać. Spróbujemy, mały Tomie? Dobra robota, mały Tomie. Znak jest już naprawiony. I co teraz? Mamy tutaj niezłe zadrapania. Ale czy damy radę je naprawić? Idealnie! Świetna robota. Czy Lili jest już skończona, Tom? Masz coś ekstra dla niej? Jak ekscytująco! Proszę, Lili, masz nowe radio, tak żebyś mogła słuchać raportów o zamkniętych drogach i innych rzeczach. Teraz Tyler nie będzie mógł cię wprowadzić w błąd po raz kolejny. Czy Lili jest gotowa? Doskonale! Co to, Tom? Haha! Nie położyłeś kleju z powrotem na półeczkę, prawda? Wygląda na to, że teraz ty będziesz musiał pomóc swojemu tacie. Świetna robota, chłopaki! Dziękujemy wam! Pa, przyjaciele! Do zobaczenia w następnym odcinku! Tom Holownik.
Cześć, Tom! Co dzisiaj porabiasz? Bawisz się w czerwone światło i zielone światło z małą Amber i małą Katie? O, to wygląda na niezłą zabawę. Cześć, Edgar! Cześć, Czarku! Pracujecie ciężko jak zwykle.
Ah. O. Oh. Uh-oh.
O nie, ta rura utknęła w twojej gąsienicy.
Mm.
Wygląda na to, że nie możesz się ruszać. Lepiej powiadomię Toma Holownika. Tom, Edgar Koparka potrzebuje twojej pomocy. Przyjedziesz tam? Bardzo mi przykro, mała Amber i mała Katie, ale musimy pomóc naszemu przyjacielowi Edgarowi. Nic się nie martwcie. Wrócimy do gry, jak tylko im pomożemy. Tom, musisz wyciągnąć tą rurkę z koła Edgara. Czarku, czy mógłbyś podnieść Edgara tak, żeby Tom mógł go naprawić? Wygląda na to, że będziemy musieli zdjąć gąsienicę, żeby wyciągnąć tą rurę. Świetnie! Rurka jest wyciągnięta. Teraz musimy zamontować gąsienicę Edgara z powrotem na koła.
Dobry pomysł, Tom. Przy okazji możemy oczyścić to z rdzy. <laughs> Wygląda znacznie lepiej. A z drugiej strony? Idealnie!
Ah. Oh.
Ta szufla chyba musi być trochę naoliwiona, Edgar. Powinieneś pojechać z Tomem do jego garażu i naprawić to tam. Dobry pomysł.
Oh.
Jak się teraz czujesz, Edgar?
Ah.
Świetna robota, Tom. Pa, Edgar. Pa, Tom. Świetnie, dzieciaczki. Do zobaczenia w następnym odcinku.